Hej, hej, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziękuję za oglądanie i yy, przychodzę do Was dzisiaj z otwarciem pudełeczka Glossybox. I Glossybox jest moim pierwszym pudełeczkiem. Wcześniej nigdy nie miałam Glossybox. Yy, miałam za to Birchbox, z której, z której subskrypcji zrezygnowałam. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że Birchbox zawierał masę po prostu próbek i za cenę, za cenę, którą płaciłam co miesiąc, stwierdziłam, że no nie warto. I postanowiłam wypróbować pudełeczko Glossybox. Wciąż subskrybuję pudełeczko Look Incredible. Uważam, że to jest najlepsze pudełeczko, jakie może być na rynku, jeżeli chodzi o subskrypcję. Ja nie wiem, może są lepsze, ale jak dla mnie, jak na dzień dzisiejszy uważam, że Look Incredible są to najlepsze boksy, ponieważ zawierają pięć produktów pełnowymiarowych i często naprawdę markowych firm, firm, także naprawdę opłaca się to pudełeczko subskrybować. Ale póki co, na razie mam Glossybox i jest to moje pierwsze otwarcie tego pudełeczka, także jestem ciekawa, co tam w środku będzie. I tak, pudełeczko przyszło mi w takim kartonowym yy, opakowaniu przesyłkowym. Ja już sobie je naderwałam, żeby <laughs> mniej czasu yy, zużyć na otwieranie. No i w środku kartonika yy, przesyłkowego znajduje się oto takie pudełeczko biało-złote, bardzo, bardzo piękne, ze złotymi napisami. Jak je tak na boku postawimy, naprawdę bardzo pięknie się prezentuje, także spokojnie możemy wykorzystać to pudełeczko yy, na jakieś nasze bibeloty lub maseczki do twarzy lub cokolwiek i postawić gdzieś na półce. Pięknie się prezentuje, a ja, że ja jestem pudełeczko maniaczka, na pewno wykorzystam to pudełko. No i okej, otwieramy. I tak, w środku znajduje się y, kartka z informacjami, co znajduje się y, w tym pudełeczku. Jakieś reklamy tutaj. Jest kartka. Jeszcze pełno jakichś po prostu kartek powitalnych, jako że to jest moje pierwsze pudełeczko, więc mnóstwo kartek mi rzucili. No i środek prezentuje się mniej więcej tak. Jest to wszystko zapakowane w taki papier, owinięte wstążeczką i jeszcze tutaj jest taka naklejka. Także pudełeczko Glossybox owiane jest pewną tajemnicą. <laughs> Ok, otwieramy.
I tak, na pierwszy rzut oka, co mi się tutaj od razu rzuca w rękę, to jest... I mamy tu marka Essence. I to jest Luminizer Palette. Więc to jest paletka takich rozświetlaczy. Bardzo ładne te rozświetlacze. Nigdy nie miałam, powiem Wam szczerze, że nigdy nie miałam, y, bardzo mało produktów mam z Essence, nie wiem. Ja mam takie przekonanie, że im tańsza firma, tym gorsza, ale już pomału, pomału wychodzę z takiego przeświadczenia, bo z, y, przy firmie Catrice właśnie tak miałam, myślałam, że jako, że oni mają takie tanie produkty, to te produkty nie będą mm, za dobre, więc ja już powoli zmieniam zdanie na temat, że najtańsze, najtańsze firmy kosmetyczne wypuszczają najgorszej jakości produkty, także z chęcią przetestuję tą paletkę. Bardzo piękne kolory, bardzo ładnie się prezentują od różu, po, tu jest taki róż, tu jest taka, taki powiedziałabym brzoskwiniowy i tu jest taki bardzo y, złoty wkład, złoty, złoto-brązowy kolor. Bardzo fajna paletka. I tak, i co, jaką mam informację na stronie? trzy funty. Podaję Wam cenę w funtach, yy, ponieważ ja to zamawiam z U K, dlatego ceny podane są w funtach. Na euro, nie wiem, no troszkę, yy, nie wiem ile to na euro wychodzi, nie wiem jak stoi funt, ale będę podawała Wam ceny w funtach, yy, więc yy, trzy funty cena regularna tej paletki yy, luminatorów, lumi, lumi, Luminizer Palette. Ok, następnym produktem jest tu pomadka. Pomadka o złotym opakowaniu M. Nie mogę rozczytać nazwę na opakowaniu. Jest to Semi Matte Lipstick in Vamp i to jest M D M Flow. Taka nazwa marki. Pierwszy raz się spotykam z taką... O, widzicie? Pierwszy raz spotykam się z taką marką pomadek. Nigdy wcześniej nie spotkałam. Nie wiem, może y, dziewczyny z U K mają większe pojęcie o tej marce, bo tutaj na terenie Irlandii nie spotkałam się. I to jest pomadka, nie ma żadnego numeru, jest tylko nazwa Vamp. Jak nazwa wskazuje, jest to matowa pomadka i powiem Wam, że od, w dość takim ciemnym kolorku. No faktycznie taka vampowa.
I no nie wiem, jak ja się będę czuła, ale o, powiem Wam szczerze, że pomadka y, tak w całości prezentuje się ciemniej niż na ręku. Na, na ręku bym powiedziała, że ona jest taki ciemny róż, przełamany taką oberżyną, ale bardzo ładny kolor. Także no zobaczymy, wypróbuję. Ja Wam powiem szczerze, w ciemnych pomadkach źle się czuję. Dlatego, że ja nie mam za wielkich ust i ciemne pomadki, ja mam wrażenie, że te usta moje pomniejszają. Także dziwnie się czuję w ciemnych pomadkach, ale nie wiem, może to jest też kwestia na, y, przywyknięcia do swojego widoku w ciemnej pomadce. Ja na ogół używam jasne pomadki, rozświetlające pomadki, y, z, takie, które optycznie powiększają usta, prawda? Tak, tak przynajmniej mi się wydaje, że powiększają usta optycznie. Ciemne pomadki w moim przypadku, ja mam wrażenie, że te usta zmniejszają. Ale bardzo ładny kolor, taka ciemna fuksja, yy, przełamana i jest tutaj przełamana taką właśnie oberżyną, czy takim ciemnym fioletem. Bardzo ładna pomadka i powiem Wam tak, że cena regularna tej pomadki to jest osiemnaście funtów. I następnym produktem mamy Brow Coat. Jest to y, wodoodporny, jest to maskara wodoodporna, y, długotrwała. I co ona ma nam robić? Ona ma nam, jak wyczeszemy sobie właśnie tą maskarą, tym, y, tym brow coatem y, nasze brwi, ona ma nam utrzymywać nasze brwi w nienaruszonym stanie przez kilka, kilka godzin. Jest wodoodporna i nie zostawia żadnych smug. Także zobaczymy, jak się będzie spisywała. Ja co prawda nie używam żadnych yy, maskar. Słońce mi tu szaleje, więc czasami będę bardziej żółta niż zazwyczaj, <laughs> bo raz wychodzi słońce, a raz się chowa i jak wychodzi to słońce, to nawet przez moje rolety, yy, w moim przypadku naprzeciwko jest takie duże okno i yy, bije na mnie, także mogę zmieniać kolory, mogę być bardziej lub mniej żółta, za co oczywiście z góry przepraszam. I ten Brow Coat kosztuje osiem dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Ok, następnym produktem jest to cień z Gosha. Jest to bazowy cień z Gosha. Cena regularna tego produktu to jest sześć dziewięćdziesiąt pięć funta. I jest to mm, cień pojedynczy o numerze zero trzynaście Sand. Jako produkt bazowy pod y, inne cienie, ale faktycznie strasznie bije na mnie to słońce teraz.
Ciężko naprawdę wyciągnąć z takich małych pudełeczek te cienie. I oczywiście z chęcią wypróbuję ten bazowy cień z Gosha, bo jak, jak wiecie, wszystkie bazowe cienie, wszystkie bazowe cienie, jeżeli mamy w paletkach czy gdzieś osobno, one nam idą naprawdę bardzo szybko. Przynajmniej ja zużywam bardzo dużo tych bazowych cieni. Dobrze, już wyciągnęłam. I powiem Wam, że on jest lekko taki, lekko z takimi świecącymi drobinkami, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo delikatnie. Tak się prezentuje swatch. Tak się prezentuje cień. Także jako bazowy cień yy, bardzo ładny, ciekawy. Zobaczymy, jak będą się nanosiły yy, inne produkty, inne cienie właśnie pod ten cień i czy będzie yy, fajnie się, yy, czy będą się fajnie blendować cienie na tym cieniu, ok. No i ostatnim produktem z tego pudełeczka yy, jest to krem yy, z masłem shea i z organicznymi migdałami o pojemności dwadzieścia pięć mililitrów i jest to krem. Zaraz zerknę na ulotkę. Jest to krem y, do ciała i do twarzy i aplikujemy, aplikujemy tym bardzo suchą skórę. Jeżeli mamy jakieś y, części ciała, na przykład jeżeli jesteśmy przeziębieni i y, mamy obszar nosa zazwyczaj wysuszony, to ten krem aplikujemy właśnie wokół nosa lub na jakieś suche miejsca, czy na przykład czy pięty, czy właśnie łokcie, jak mamy wysuszone, lub w ogóle na twarz. Hermetycznie zamknięty taką folią. Bardzo delikatnie i subtelny, subtelnie pachnie, także ogólnie bardzo, bardzo przyjemny zapach. Jest taki dość gęstawy, ale nie za gęsty. Jest taki średnio gęsty. Bardzo delikatny w dotyku, bardzo przyjemny. I ten zapach naprawdę ma piękny zapach. Piękny, który y, nie jest mocno naperfumowany. Taki delikatny, taki bym powiedziała, nietypowo dla, jak dla dzieci, ale coś koło tego, coś koło tego. Ok, i to by był ostatni produkt z mojego pudełeczka. Ja zapomniałam jeszcze powiedzieć nazwy firmy i jest to Lavera Naturkosmetik.
I cena regularna, zaraz Wam podam cenę regularną tego produktu. Cena regularna tego produktu sześć dziewięćdziesiąt pięć funta. Także yy, powiem Wam, no ciekawe te produkty z tego pudełeczka Glossybox. Yy, powiem Wam, że nie wiem, może to pierwsze takie pudełeczko i <laughs> może następne będą gorsze, ale oby nie, oby nie. Yy, także z chęcią przetestuję te produkty. Jeżeli, o, jeżeli oni, one, przepraszam, mi się sprawdzą, to dam Wam znać oczywiście na moim kanale, czy to w ulubieńcach, czy to w projekcie Denko. Yy, ogólnie dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Zapraszam do subskryp- subskrypcji mojego kanału. Yy, w opisie na dole podlinkuję Wam listę produktów i oczywiście podlinkuję Wam link, yy, gdzie jeżeli macie ochotę zasubskrybować właśnie pudełeczko Glossybox, yy, gdzie to pudełeczko można właśnie zasubskrybować, więc wszystko, wszystko zostawię Wam w opisie na dole. A tymczasem się z Wami żegnam, uciekam, na razie.